Ej, e, e. Dobrze, chcesz tego?
No, co tam?
Będę to...
Nie, no dobra, ale bez przesady, no.
Dobrze. Dzień dobry, nazywam się Klaudia J. Mam na imię Klaudia J.
Yy... <laughs>
<laughs> Będziemy grać mapę y, Das Bot.
Klaudia J.
<laughs> Das Bot. Co? Tak. Będziemy grać deathmatcha. No!
To byłaś ty tutaj? Gdzie jesteś tam?
Jestem z tobą.
Ty, ty mi powiedz. Bo tutaj widzę tylko, jak jakiś gość siedzi.
O.
Umiesz tak? <laughs>
O, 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 szok! Szok!
O Boże. No, co się stało się?
O nie! Mnie zabił!
Jestem na A przy tym samochodzie co wcześniej. O Boże. Cześć. <laughs>
Dlaczego mi to robisz? Dlaczego? Co to było?
A.
Ja już jestem tak.
Serio. Cześć. M- Miło było. <laughs> Dobra kampa.
Mi się chce, no, siusiu, nie?
<laughs>